Dzień dobry. To ja, Patryk. Dzisiaj będzie już trzeci podcast i będę chciał trochę pogadać o PlayStation Showcase 2023 i co się tam wydarzyło. Otóż pierwsza gra, która ucieszyła Rysława, którego restream oglądałem, to była gra Talos Principle 2. Jestem w trakcie przechodzenia jedynki i trzeba przyznać, że ta gra trzyma równy poziom, jeśli nie lepszy, jak Portal 2. No właśnie. I teraz zagwozdka, bo jest dużo gier, które się powtarzają, że to jest kontynuacja, że to jakiś rodzaj remake'ów. Na przykład Talos Principle 2, jak już wspomniałem, Ghost Runner 2, Metal Gear Solid, Snake Eater, Alan Wake 2, Dragon's Dogma 2. Helldivers bardzo mnie zainteresował ze względu na to, że nagle dużo się o nim słyszy, a ja go nigdy nie poznałem. W sensie nie miałem nawet pojęcia, że coś takiego istnieje. No, zwłaszcza, że to był taktyczna strzelanka, która teraz zamieniła się w FPS-a bodajże. To jest strzelanka, akcja, perspektywa trzeciej osoby, przepraszam. Third person perspective shooter. A jedynka to był sieciowa kooperacja według Steama. To jest opis popularnych tagów. Sieciowa kooperacja, kooperacja, akcja, kosmos. Jedynka ma język polski. W dwójce tego języka polskiego nie było zapowiedzianego. Jest na razie tylko w języku angielskim, ale można się spodziewać, że również będą takie przetłumaczenia jak francuski, włoski i tak dalej, więc język polski zapewne też tutaj zawita. Zabawną grą może okazać się Teardown, który jest tworzony przez i wydawany przez Tuxedo Labs. Nie mam pojęcia, z jakiego kraju jest ten deweloper. Saber Interactive. Wyszukaj. To jest amerykański producent, czyli można się spodziewać tutaj typowo amerykańskiej budowli aut, czyli taka zwyczajna klockowa rozwałka, która wygląda, trzeba powiedzieć, na pierwszy rzut oka bardzo dobrze, zważywszy na to, jak powoli rozwija się Minecraft.
O, mam. Najbardziej zainteresowała mnie gra pod tytułem Towers of Aghasba. Według opisów na Steamie gra z otwartym światem, w której gracze mogą budować rozległe osady i rozwijać rozległe ekosystemy na swojej fantastycznej wyspie. Po prostu, jeżeli ta gra będzie chodzić płynnie, jeżeli ta gra nie będzie udawać tylko sandboxu, a rzeczywiście nim będzie, no to ja jestem kupiony i wydaje mi się, że to może być coś nowego nie tyle jeżeli chodzi o gry wideo, ale w ogóle o potencjał badawczy pod względem tego, jak ludzie chcą, jak ludzie widzą swój świat i próbują go wytworzyć. Wydaje mi się, że zbliżamy się do takiej epoki, w której każdy będzie miał jakiś tam swój świat wirtualny i będzie zapraszał do niego innych. Trochę to widać w Robloxie, gdzie użytkownicy tworzą świat i zapraszają do niego pozostałych użytkowników. I wydaje mi się, że to jest taki kamień milowy tworzenia czegoś, co można porównać do Oasis z gry Ready Player One. Więc uważam, że to jest przede wszystkim, no to jest najważniejszy zwiastun na tym PlayStation Showcase. Odpowiadać ma za tą grę studio Dreamlit Incorporated. Niewiele o tym wiem. Zaraz się dowiem, z jakiego oni są państwa. Dream Inc. Niewiele, niewiele tutaj nawet. Old California. Z Kalifornii są, czyli z USA. No dobrze. A propos ekosystemów, chciałbym może wrócić do tego, co miałem opowiedzieć na temat krukowatych, na temat wron, kruków, kawek i innych krukowatych, które budzą pewnego rodzaju moją satysfakcję i fascynację. Zaczynając od tego, co jest raczej powszechną wiedzą, że są stadne, że poruszają się w stadach, komunikują się między sobą. Odkąd dowiedziałem się, że potrafią posługiwać się narzędziami, odkąd dowiedziałem się, że opłakują umierających, albo to, że każde plemię, każdy, <laughs> już nazywam to plemieniem, każde stado posługuje się trochę innym dialektem trochę innym językiem jakby niż inne stada. To jest dla mnie bardzo dziwne. To znaczy, że rozumieją język, potrafią przeglądać się w lustrze, to znaczy, że zdają test lustra, który udowadnia, że mają samoświadomość, że są samoświadome. Samemu spacerując sobie w chłodniejsze dni, kiedy najbardziej są tutaj widoczne w Toruniu stada latające i poszukujące jakiegoś jedzenia, to widać było dokładnie, jaką hierarchię mają. Największe, najsilniejsze ptaki zajmują najwyższe drzewa. To z logiką można tutaj wywnioskować. Interesujące jest to, że mają czasem dwie, czasem trzy warstwy takich jakby zwiadowców, takich strażników dookoła terenu, który jest ich żerowiskiem. To znaczy, że co kilkanaście metrów na drzewie siedzi jeden przedstawiciel i komunikuje się z oddalonym o kolejne paręnaście metrów i kolejnym. I tak dookoła całego żerowiska ustawiają się na drzewach i dają sobie sygnały. Jeżeli wyhaczą jedzenie, z tego co zdążyłem zaobserwować, nie wiem, czy to jest potwierdzone, czy to ma jakieś... To jest anegdotyczny dowód, ale zauważyłem, że kiedy pojawia się jedzenie, to o konkretną ilość razy wydają ten swój taki dźwięk, to wezwanie takie, no, kraczą po prostu. I to jest fajne pod tym kątem, że jak w pewnym momencie zacząłem je karmić w odpowiedni sposób, w sensie rzucałem jedzenie, orzechy, w tym wypadku włoskie, trochę na ziemię układałem, odchodziłem, czekałem, aż zgarną. Oczywiście najczęściej pierwszy taki rzut zbierają te słabsze. Ci zwiadowcy, ci strażnicy, o których opowiadałem, że dookoła stoją, to oni się z miejsca nie ruszają. Cokolwiek nie zrobisz, to są w tym miejscu i dają sygnał reszcie. Więc przylatują inne, zbierają te orzechy, zabierają je i tak dalej. Często też napatroczy się jakaś sroka, kawki, te mniejsze ogólnie gatunki, podgatunki. I gdy podchodzą już kruki, no to reszta się rozbiega. I tak dalej, i tak dalej. Kładłem te orzechy i coraz pewniej podchodziły, aż podchodziły te największe ptaki i one stopniowo coraz bliżej.
Jak rzucałem orzechy, to z każdym kolejnym takim rzutem oddalałem się o mniejszą odległość. Przez co ostatecznie, kiedy już doszedłem do tam ulicy przy chodniku, byłem od nich z około 2 metry, coś w tym stylu. No ale mi się orzechy wtedy <laughs> skończyły, więc raczej już w dalszej historii nie opowiem. Nie mam jak. Zamierzam ten test sobie powtórzyć, zobaczyć, jak bardzo komunikatywne są międzygatunkowo te ptaki. Fascynuje mnie niezmiernie. Wiem, że kawki żywią się przede wszystkim roślinami, orzechami i tym podobnymi. Kruki są bardziej mięsożerne. W zimę zbiera się więcej kruków, a w cieplejsze pory roku jest więcej kawek, a kruki żyją w bardziej dzikich terenach. Pewnie po prostu zależy to od tego, że w zimę trudniej znaleźć jakieś pewnie orzechy w dziczy i tak dalej, a ludzkie odpadki są wszędzie, tam gdzie ludzie, więc może to o tym świadczy. Dzwoni mi telefon, więc muszę Państwa przeprosić. Do zobaczenia i wszystkiego dobrego.